No i taki sprzęcik. Co wy na to? No niesamowicie wygląda, naprawdę.
Takie co niedzielę, raczej pierwszą niedzielę miesiąca robiliśmy przejazdy takie, nie?
Aha.
Tutaj z Drezyna na jedne tory, na drugie tory. Ale zrezygnowaliśmy z tych przejazdów, bo troszkę ludzie nam niszczyli.
A szkoda, prawda? Szkoda sprzętu.
Dzieciaczki, nasze siedzenia, to wszystko.
No tak, to wszystko, tapicerka, wszystko widzę w pięknym stanie jest.
Tak, tak.
To naprawdę szkoda.
No, tak.
I to jest wersja trzybiegowa, prawda?
Trzy biegi i wsteczny, czwarty wsteczny.
Trzybiegowa. I wsteczny, tak, tak, tak.
Zbysiunia wszystko gra? To dobrze. Sobie
No piękna sprawa, naprawdę. No taką Warszawą jeszcze nie jechałem.
No i masz tego.
<laughs> No.
Wszystko gra.
A jakie my tu mamy spalanie?
A norma była tego silnika 14,5 litra.
<laughs> 14,5 litra.
Jak kiedyś te żuczki, nyski jeździły, to kierowców rozliczali z 14,5.
Tak. Aha. Dużo i mało, no tak.
No, tak.
Ale rzeczywiście...
Licznika też braknie.
Proszę.
Ale licznika też braknie.
No braknie, tak jeździły, kurde,
Kiedy się rozpędzi.
Tak?
wiesz, ojeju, no.
Kiedy się rozpędzi, no to braknie silnik.
No, to jest tak, młody dobrze mówi, bo to ciężkie jest
No to braknie licznik.
No tak.
i tak z opowiadań, jak człowiek słyszał, to się wykolejały, kurczę, na torach, nie? Bo to ciężkie jest.
To jest jakiś kłopot przy zmianie biegów, czy nie?
Nie ma w ogóle, wszystko elegancko, jeździły na postojach.
Kwestia przyzwyczajenia po prostu. Aha.
Zresztą ja prawo jazdy zdawałem na postoju. No, Na tej, a na postoju wtedy jeździły te Warszawki.
Zachowanych takich egzemplarzy w Polsce, co się pan orientował?
Jeszcze nie.
Warszaw?
No?
A ta jedyna jest na chodzie. Nie mamy takich po remoncie.
To jest jedyna na chodzie. Nie ma.
Jeszcze nie, dziadek.
No spokojnie tam, żeby tam...
Jedzie.
Jedziesz? Wiem, pokazuje pan. Widzisz, Molenda pokazuje, że możemy jechać.
Aha, czyli to jest jedyna zachowana, sprawna.
Zachowana, bo to tak, w chabówce je mają, ale nie na chodzie, nie?
Aha.
No, no. Wiem, że...
A my tu też mamy węglarkę taką.
Proszę?
Odpaliliśmy już jeden raz węglarkę.
A węglarka.
No tam stoi.
A i biegi w kierownicy, tak jak te pierwsze, bo później już były w podłodze, prawda?
Biegi w kierownicy.
Te ostatnie modele Warszawy.
To znaczy się to już przerabiali nawet.
Czy nie? Czy to już przerabiali nawet, no tak.
Tak. Ale oryginalnie to biegi w tym.
Aha.
Jedyneczka, dwójka,
A one są synchronizowane, czy nie?
trójka. Tak, dwa biegi są synchronizowane.
Dwa biegi są synchronizowane.
Dwójka i trójka synchronizowane.
No niesamowicie wygląda, naprawdę.
Takie co niedzielę, raczej pierwszą niedzielę miesiąca robiliśmy przejazdy takie, nie?
Aha.
Tutaj z Drezyna na jedne tory, na drugie tory. Ale zrezygnowaliśmy z tych przejazdów, bo troszkę ludzie nam niszczyli czasem.
A szkoda, prawda? Szkoda sprzętu.
Dzieciaczki, nasze siedzenia, to wszystko.
No tak, bo to wszystko, tapicerka, wszystko widzę w pięknym stanie jest.
Tak.
To naprawdę szkoda.
No, tak.
I to jest wersja trzybiegowa, prawda?
Trzy biegi i wsteczny, czwarty wsteczny.
Trzybiegowa. I wsteczny, tak, tak, tak.
Zbysiunia wszystko gra? To dobrze. Co, zajedziemy sobie po tym?
No piękna sprawa, naprawdę.
Dobra,
Ciężkie jest i tak z opowiadań, jak człowiek słyszał, to się wykolejały, kurczę, na tym.
No tak.